Upał. Każdy szuka ochłody i z domu wychodzi, gdy tylko musi. W pokonaniu trasy mają pomagać kurtyny wodne, a baseny biją rekordy frekwencji. W takich temperaturach pracują bez względu na porę roku górnicy Polskiej Miedzi. Obowiązujący zbiorowy układ pracy mówi, że w warunkach od 28 do 33 stopni pracować mogą 6 godzin. Praca w temperaturach wyższych jest niedozwolona. Pomiar temperatury wydaje się czynnością prostą. Mamy termometr, który pokazuje, jaka jest temperatura i tak mierzona jest obecnie. Tymczasem w proponowanych przez pracodawcę zmianach ten pomiar temperatury ma być zastąpiony wzorem matematycznym, w którym oprócz temperatury występują inne czynniki, m.in. przepływ powietrza. Na taki pomiar nie zgadzają się związkowcy z ZZPPM, bo w praktyce oznaczałoby to, że górnicy pracowaliby nawet w temperaturach o około 4 stopnie wyższych, a w temperaturze od 28 do 30 stopni pełne 8 godzin.
Proszę Państwa, można to dzisiaj na sobie wytestować. Otóż na zewnątrz mamy temperaturę 33 stopni, mierzoną temperaturę taką normalną, ten normalnym termometrem, który każdy ma w domu. I ten termometr pokazuje, że 33 stopnie to jest bardzo gorąco. Otóż zmiana pomiaru temperatury polega na tym, że te 33 stopnie to w rozumieniu termometru sposobu pomiaru zastępczego to jest 28. W związku z tym, jak wprowadzimy nowy pomiar temperatury, to 33 stopnie Celsjusza na dole może być równoznaczne z temperaturą 37-36 stopni. W tym czasie będą wykonywali swoje obowiązki pracownicy, nie będą przechodzili przez kurtyny chłodzące, jak na wielu ulicach miast dzisiaj jest, tylko będą musieli wykonywać swoje normy i będą musieli przepracować czas 7,5 godziny na dole. Będzie to dotyczyło wszystkich pracowników, którzy zjeżdżają na dół, bo to dotyczy nie tylko przodków kopalni, ale taką temperaturę bez względu na to, jaką mamy porę roku, funkcjonuje niemalże w całym obszarze kopalni Rudna. Nie możemy się zgodzić z tym, że tylko przez zmianę sposobu pomiaru temperatury dzisiaj ludzi zobowiąże się do pracy w warunkach nieludzkich. Tak my przynajmniej to określamy.
Najgłębsze pokłady znajdują się na Rudnej i to tu najbardziej dokuczają te wysokie temperatury, bo wiadomo nie od dziś, że temperatura rośnie wraz z głębokością wydobycia.
O tym, że temperatury będą rosły w kopalniach, wiedziano już wiele, wiele lat temu. Temperatura, która występuje na dole w kopalni, jest wprost proporcjonalna do głębokości czerpania złoża. Kiedy weszliśmy w obszary 1100-1200 metrów, ta temperatura górotworu jest temperaturą, która już przekracza zapisy ustawowe dotyczące pracy górników. Należałoby tą temperaturę Zmniejszyć poprzez klimatyzację czy też dodatkową wentylację. Niestety firma zainwestowała bardzo duże pieniądze za granicami kraju, natomiast nie zauważyła, że należy wybudować dodatkowe szyby i dodatkowe miejsca klimatyzacji. Co prawda buduje się w tej chwili szyb GG3, ale opóźnienia tego szybu są tak dalekie, że trudno dzisiaj nawet opowiadać o tym, kiedy ten szyb będzie, bo co chwilę słyszę o zmianie terminu zgłębienia tego szybu i wykonania chodników wentylacyjnych. A trzeba powiedzieć, że z dużym z kamerami telewizji, z dużym jakby no, taką fetą, pompą obwieszczono uruchomienie złoża 1200 i od tego czasu męczymy się bardzo mocno w kopalni, wykonując maksymalne zadania, jakie kiedykolwiek ta firma mogła wykonać, mając rekordowe wydobycie.
Zmiany przepisów dotyczące wprowadzenia zastępczego pomiaru temperatur są zdaniem związkowców z ZZPPM nie do przyjęcia.
Ten zabieg nie zwiększy wydobycia, bo zdolność wydobywcza szybów już jest w tej chwili wykorzystana. Ten zabieg tylko spowoduje, że zgodnie z prawem będzie można tam zatrudniać ludzi. Nie będzie presji na pracodawcę do inwestowania w polepszenie warunków pracy. Nie będzie presji na to, aby właśnie budować drogi klimatyzacyjne, żeby budować nowe szyby i zagwarantować w przyszłości polepszenie warunków. Ze świadomością pełną mówię o tym, że polepszenie, bo takich warunków pracy jak na powierzchni w kopalni nigdy nie będzie. My dzisiaj działamy na pograniczu możliwości organizmu człowieka i chciałbym, żeby te możliwości nie były przekraczane. Te zapisy, jeszcze muszę dodać, są dla nas o tyle niebezpieczne, że obowiązki dbania o siebie, czyli o właściwe nawodnienie, czy też kondycję człowieka do pracy na dole, zrzuca się na pracownika. Pracodawca zauważył tylko jedno. Masz stawić się do pracy w odpowiednim czasie i opowiadanie o jakichś maszynach klimatyzowanych proszę wrzucić między bajki. Górnicy na dole, ci, o których my dzisiaj mówimy, pracują normalnie, w bezpośrednim kontakcie z klimatem. Są to operatorzy przede wszystkim kotwiarek i wszyscy górnicy. Pracują dzisiaj w przekroczonych temperaturach. Próbujemy te temperatury zmniejszyć. Chodzi o to, żeby nakłady finansowe były większe, a nie załatwienie tego sprawy jednym papierem.
Praca w kopalni jest trudna i ciężka, ale dopiero panujące za oknem temperatury pozwalają komuś, kto nigdy nie był na dole, wyobrazić sobie, jak ciężka. O efektach konsultacji będziemy Państwa informować.